Dobra, teraz całe ramię troszeczkę przesunąłem do przodu, tak by moje uda, a kolec biodrowy znalazł się poza tą poduszką, czyli lekko z przodu. Tutaj dla wyjścia mogę się ustawić jeszcze na tych rączkach, które są komfortowe i wygodne. Wbijam pięty w podstawy, wychodzę do wyprostu kolana, napinam pośladek, jeszcze się tutaj asekuruję i teraz bach. Napinam brzuch, napinam pośladek i mogę utrzymywać izometryczne napięcie, gdzie znowu pilnuję na przykład linii, ucho, bark, biodro, cały jestem ładnie wyprostowany, czuję, że mam napięte mięśnie grzbietu, czuję, że mam napięty pośladek, napiętą grupę kulszowo-goleniową, mogę trzymać łapki, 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 nieważne jak sobie te łapki zastosuję, ważne, żebym cały czas brzuch miał tak samo dopięty, żebra ściągnięte lekko do dołu, neutralna pozycja mojego kręgosłupa i taką deseczkę, taki plank, taką izometryczne spięcie mogę sobie trzymać znowu z 20-30 sekund i jest to bardzo dobre rozwiązanie do budowania siły mojej całej tylnej taśmy, mojego wyprostu. Tak więc bardzo fajnie się to przełoży na nawet samą pozycję wyprostowaną, gdzie moje ciało musi utrzymać ładny pion, więc i jeżeli chodzi o to, też bardzo dobra wersja na wykonanie. I to samo mogę sobie wykonać w odwrotny sposób, czyli tak jakby więcej przycelować wtedy na siłę mięśni mojego pasa core, siłę mięśni brzucha. Nie wiem, czy to ustawienie będzie akurat dobre, ale hop, hop, o, podbródek zwijam, napina mi się brzuch, pod pośladkiem jestem oparty, nogi mam zablokowane, mogę mieć łapki tutaj, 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 brzuszek ładnie pracuje i trzyma mi całe to napięcie, uda tak samo się spinają i około 20-30 sekund sobie to napięcie izometrycznie mogę trzymać. I połączenie tego antagonistycznie, na przykład, że 20-30 sekund głową do dołu, w sensie oczami do dołu i 20-30 sekund oczami do góry, będzie mi tutaj na przedniej taśmie i na tylnej taśmie bardzo dobre napięcia wprowadzać i uczyć mnie przede wszystkim tego napięcia utrzymywać.